Cześć, witam na kanale Zdrowie od Początku. Ja mam na imię Dorota, jestem fizjoterapeutką i terapeutką integracji sensorycznej i dzisiaj o tym, co zrobić, żeby poprawić dziecku sen. Zapraszam. Ale zanim przejdę do tego tematu, zapraszam Cię, jeśli jesteś rodzicem niemowlaka, do pobrania bezpłatnej karty rozwoju niemowląt lub do obejrzenia też oferty moich kursów online. Jeśli nie jesteś rodzicem niemowlaka, ale też jeśli jesteś, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, ponieważ większość oglądających tego nie robi, a jednak pomaga mi to w rozwoju kanału, tak samo jak możesz napisać mi jakiś komentarz, nawet wysłać kwiatuszka czy uśmiech, jeśli film Ci się podoba. Przechodząc do tematu, chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej historii mojego pacjenta. Nie powiem, co mu dolega i tak dalej, bo jakby nie ma to znaczenia w tym temacie. Ale mama opowiadała o tym, bo on do mnie trafił na rehabilitację, opowiadała o tym, że on budzi się w nocy co 2-3 godziny, przychodzi do nich, cała rodzina jest niewyspana, wszyscy są drażliwi, zmęczeni, on naprawdę jest trudnym dzieckiem i w zasadzie każdej nocy nie przesypiają. Ta jakość snu jest bardzo zaburzona, a jak wiemy, sen ma ogromne znaczenie dla naszego zdrowia psychofizycznego. No i te trudne zachowania się jakby pogłębiały, było coraz gorzej. Dziecko miało niecałe, no tam 4,5 roku, także no nie mogli sobie poradzić. Okazało się, że to dziecko ma w pokoju swoim telewizor i od dawna ogląda minimum 1,5 godziny bajek przed snem. I ja oczywiście mam tę świadomość, jak bardzo jest to szkodliwe, jak bardzo jest szkodliwe oglądanie bajek w takiej ilości, a szczególnie przed snem, że poprosiłam mamę, żebyśmy powoli z tego schodziły, to znaczy oni. I bardzo często okazuje się, że dziecko jest już no mocno tak uzależnione od tego. Najgorzej, jeśli dziecko ogląda te bajki na telefonie. Ale jeśli ogląda w telewizji, a u niego tak było, to jest z tym troszkę lepiej. W każdym razie poprosiłam, żeby do następnej wizyty, czyli za tydzień, żeby to dziecko przed samym snem oglądało 15 minut bajek. Okazało się, że... Aha, jeszcze poleciłam Myszkę w paski i Dobre maniery. To jest seria bajek rosmanowskich, która pokazuje dobre maniery i tak dalej. To jest taka bajka modelowa. A jak wiemy, dzieci do 7 roku życia są taką białą tablicą, którą rodzic zapisuje, więc modelujemy te dzieci różnymi swoimi przykładami, swoim zachowaniem, ale też również tym, jakie treści dzieci oglądają. Więc warto te treści dobrać odpowiednio, żebyśmy nie wychowywali sobie po prostu dziecka, no, głupszego. Bo serio, wiele bajek jest po prostu bardzo głupich.
I zejście z tych bajek okazało się dość łatwym procesem i chłopiec już rzadziej się budził, ale jednak co noc się budził. No to skoro tak łatwo poszło właśnie tym rodzicom, to zaleciłam, żeby już po prostu z grubej rury odstawić całkiem przed snem i ostatnia bajka, żeby była na 2 godziny przed snem, a w ciągu dnia, żeby ograniczyć oglądanie tych bajek do minimum. I najlepiej, żeby zejść też z telewizora dziennego, bo tam też grał cały czas telewizor, plus właśnie ten telewizor u niego w pokoju. I wyobraźcie sobie teraz może, jeśli jesteś naprawdę takim człowiekiem telewizorowym. W każdym razie, wracając do tematu, ta mama ograniczyła właśnie oglądanie telewizji w ciągu dnia. Czyli skupiła się na tym, co chciała obejrzeć, wybrała sobie to, co chciała obejrzeć, a nie, że cały dzień po prostu jesteś ładowany tymi treściami, coś tam zobaczysz, coś nie, ale jeśli jesteś osobą, która narzeka na to, że nie ma czasu, to zobacz, co się i ogląda i ma włączony stale telewizor, to zobacz, co się stanie, jeśli ten telewizor wyłączysz. I po tygodniu okazało się, że on już trzeciego dnia po tym, jak ograniczyli ten telewizor w tle, ograniczyli właśnie te oglądanie bajek przed snem, czyli dziecko już przed snem 2 godziny przed snem nie miało bajek, to już po 3 dniach przesypiał sam całe noce. A że przesypiał całe noce sam, no to oznacza, że rodzice przesypiali te noce też. I już widać na zajęciach u tego dziecka to, że jest dużo lepsza współpraca, dużo lepsza koncentracja, mniej takich zachowań, takich z takim wyładowaniem, takich głupawek i tak dalej. Tylko gościu po prostu bardzo dobrze ze mną współpracuje. I tak jak na początku miał 2 pierwsze terapie takie, że po prostu chwilę dobrze współpracował, potem już chciał uciekać, wydurniać się i tak dalej, to teraz po prostu picobello, idealne dziecko. Także to jest proces, u niektórych dłużej zejdzie, u niektórych krócej. Na pewno jest łatwiej, jeśli dziecko nie ogląda z telefonem. W telefonie tych bajek jest dużo lepiej, jeśli jest telewizja. A dlaczego? Bo jeśli dziecko sobie przesuwa na ekranie telefonu właśnie palcem, bardzo dużo wytwarza się dopaminy. I jeśli dopamina wytwarza się na rzeczy, które są dla nas przyjemne. I jeśli dziecko, a to jest przyjemne, to jest bardzo przyjemne, dlatego dorośli też się uzależniają od scrollowania telefonu, a dzieci jeszcze bardziej. Więc jeśli dziecko ma bardzo często właśnie możliwość scrollowania telefonu, włączania sobie tych bajek, przełączania Ostatnio też zostałam zapytana, no dobrze, a co jeśli dziecko sobie słucha muzyki i potrafi 4 godziny słuchać muzyki? Ja mówię, no kurde, no to w zasadzie, no dziecko 11-letnie, to w zasadzie no nic złego, bo jest muzyka, wybiera sobie i tak dalej, ale okazuje się, że to słuchanie muzyki to jest z twarzą przy telefonie i przełączanie co chwila nowego utworu. Także to nie może, to już MP3, bez tego możesz sobie przełączać, ale nie widzisz, czyli nie jesteś twarzą w telefonie. Jeśli my co chwila mamy piki dopaminy, to później nasze samopoczucie nagle spada, bo tu jest taki haj, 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 haj i nagle takie zjeps. Także to może spowodować u dzieci więcej drażliwych zachowań, więcej trudnych zachowań i w zasadzie na własne życzenie mamy trudniejsze dziecko. Oczywiście wiele rzeczy ma wpływ na takie zachowania, ale jednym z głównych jest właśnie nadmierne oglądanie bajek, a szczególnie oglądanie przed snem. Na szczęście możemy wielu rzeczy zapobiec, wielu rzeczom i możemy podjąć decyzję, że chcemy, żeby nasze dziecko lepiej się rozwijało i właśnie dlatego ograniczymy bajki przed snem. Dlaczego należy warto te bajki przed snem ograniczyć? A w ogóle, żeby przed snem nie było, to właśnie teraz przedstawię argumenty. Badania sugerują, że dzieci, które regularnie oglądają bajki przed snem, mogą mieć trudności z zasypianiem i utrzymaniem głębokiego snu. I właśnie długotrwałe oglądanie telewizji lub innych form ekranów może prowadzić do zaburzeń rytmu snu dziecka, co z kolei może wpływać na jego ogólne zdrowie. I jeśli Tobie się wydaje, że jest wszystko ok, bo dziecko zasypia szybko, to nie oznacza, że jego sen będzie dobrej jakości. A nie będzie, bo badania pokazują, że wtedy, jeśli mamy ekran niebieski bezpośrednio przed snem, to jakość snu jest słaba i dlatego jesteśmy drażliwi, zmęczeni i tak dalej rano. Bajki często zawierają też emocjonujące sceny, które mogą prowadzić do zwiększonego pobudzenia u dziecka. I takie ekscytujące treści mogą sprawić, że dziecko trudniej będzie uspokoić się przed snem, co może wpłynąć właśnie też na jakość snu. Tak samo kiedy tata ma pomysł bardzo późnym wieczorem na to, żeby powydurniać się z dzieckiem. To też nie jest dobry <laughs> pomysł, ponieważ to dziecko będzie rozbawione, rozemocjonowane i trudniej będzie mu zasnąć. Kolejne badania mówią o tym, że długotrwałe oglądanie bajek może wpływać na zdolność dziecka do skupienia uwagi i koncentracji w ciągu dnia. Badania sugerują, że nadmierna ekspozycja na ekran może prowadzić do trudności w nauce i rozwoju umiejętności interpersonalnych, ponieważ dziecko zamiast obserwować zależności między wami rodzicami, między wami a nim samym, między rodzeństwem, to nie obserwuje tego, ponieważ jest wlepione w bajkę. Niektóre bajki zawierają treści lub sceny, które mogą być nieodpowiednie dla dzieci, na przykład przemoc lub straszne sceny, to też może wpływać na rozwój dziecka Na emocje dziecka przed snem i właśnie zaburzać sen nocny, wywoływać koszmary senne. Kolejna rzecz to jeśli światło niebieskie będzie przed snem i właśnie jest emitowane przez ekrany urządzeń elektronicznych takich jak telewizory, tablety, telefony komórkowe, może zakłócać naturalny rytm snu poprzez hamowanie produkcji melatoniny, hormonu odpowiedzialnego za regulację snu i czuwania. I badania wykazują, że ekspozycja na światło niebieskie przed snem może opóźniać czas zasypiania u dzieci i zmniejszać jakość ich snu. Sen głęboki jest niezwykle istotny dla naszego zdrowego rozwoju, ale też właśnie przede wszystkim rozwoju dziecka. I to w czasie snu głębokiego organizm regeneruje się, a mózg przetwarza i konsoliduje informacje. Badania sugerują, że zaburzenia snu takie jak te spowodowane właśnie ekspozycją na światło niebieskie mogą prowadzić do braku snu głębokiego, co może wpływać na zdolność dziecka do uczenia się, koncentracji i ogólnego funkcjonowania w ciągu dnia. I nieprawidłowy sen u dzieci może prowadzić do różnych problemów zdrowotnych, takich jak nadwaga, obniżona odporność, problemy z zachowaniem, a nawet ryzyko rozwoju chorób sercowo-naczyniowych w przyszłości. Badania sugerują, że regularne występowanie problemów ze snem u dzieci może wpłynąć na ich zdrowie i jakość życia w dłuższej perspektywie. Tak samo zaburzenia nastroju, depresji. Także musimy już dzieciom pomóc uniknąć pewnych chorób. I zamiast tego, co można zrobić? Można zrobić bardzo wiele, ale na przykład są już 2-3 godziny przed snem. No to możecie sobie puścić muzykę jakąś taką spokojniejszą. Jecie kolację, rozmawiacie ze sobą, robicie swoje rytuały przed snem. To, co im mniejsze dziecko, no to rytuał jest inny. Jeśli macie starsze dzieci, no to zamiast oglądania czytajcie bajkę, rozmawiajcie z dzieckiem, wymyślajcie mu coś, opowiadajcie, niech ta jego wyobraźnia sobie działa. Budujecie wtedy więź, relacje. To wszystko jest bardzo pozytywne, dlatego jest ta akcja Cała Polska czyta dzieciom, żeby uświadomić, jak bardzo jest to ważne, bo to nie tylko jest to głupie czytanie, tylko to jest właśnie ten czas, który dziecku poświęcacie, ta uwaga, to właśnie budowanie więzi, relacji, to jest bardzo ważne. A oprócz tego dziecko zadaje wtedy jakieś pytania, albo jeśli to jest coś, co zna, no to czuje się wtedy bezpieczniej i zasypia spokojniej. Także możecie sobie wtedy właśnie czytać książki, rozmawiać, słuchać jakiejś muzyki, grać w planszówki, ale nie takie, które mocno podbijają <laughs> emocje i tak dalej. Na pewno nie w Chińczyka, bo to <laughs> ja pamiętam, że to było, to zawsze płakałam, jak przegrywałam tego Chińczyka. Także Warto, czy nawet takie spokojniejsze zabawy, przytulanie się. Gdzieś przeczytałam wczoraj właśnie, że do przeżycia potrzebne jest nam 4 przytulasy dziennie, a żebyśmy dobrze funkcjonowali, 12 przytulasów. Także jeśli nie masz się do kogo przytulić, to przytulaj się nawet do poduszki. Ale warto dzieci codziennie przytulać. Ja też jak zaczynałam właśnie z doktor Swietłaną Mazgutową, to ona była zdania, że codziennie każdy musi być uściśnięty przez 30 sekund. Taki mocny przytulas. I mocne przytulasy bardzo fajnie działają u dzieci właśnie, żeby wyciszać je. No ale to już odbiegam od tematu. Ten film dotyczy tego, jak jedną rzeczą możesz poprawić dziecku sen, zdrowie, koncentrację, uwagę. Także jeśli wysyłasz dziecko do szkoły, jeśli w przyszłości idzie do szkoły, chcesz, żeby w przyszłości było bardziej mądre, zdrowsze i tak dalej, no to już tą jedną rzeczą, tym jednym nawykiem możesz sprawić, że będzie miało większe szanse. Także zachęcam serdecznie, bo w naszych rękach jest ta moc, siła i odpowiedzialność, a nie, że dziecko lubi, bo dziecko lubi wszystko, zazwyczaj to lubimy to, co jest nam niesprzyjające. Dlatego my musimy decydować, co jest dla dziecka dobre, wziąć tą odpowiedzialność i żyć tak, a nie inaczej. Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się film podobał. Musiałam to nagrywać drugi <laughs> raz, bo mi padł telefon. Także serdecznie zapraszam do komentowania. Subskrybujcie kanał, bardzo zachęcam, będę bardzo wdzięczna. I jak nie pobraliście karty rozwoju dziecka, to będzie w opisie. Tak samo możecie sobie zajrzeć do moich kursów online dla rodziców niemowląt. Także życzę wszystkiego dobrego. Cześć!